Cześć, cześć kochani, witam Was. Przede mną jest paczuszka, niespodzianka z, od Craft'O'Clock. Paczuszkę zdobyłam, biorąc udział w szóstych urodzinach z Craft'O'Clock. Zabawa była prowadzona na y, fanpage'u. Co tydzień były nowe wyzwania. No i ja za swoje pracę otrzymałam wyróżnienie. A teraz będę się cieszyła niespodzianką przygotowaną przez Craft'O'Clock. Paczuszka przyszła do mnie kilka dni temu, ale nie miałam jeszcze na tyle siły, aby ją otworzyć. <laughs> A wiecie, ciekawość, no, ciekawość jest silniejsza od bezsilności, <laughs> można powiedzieć. No i chyba już jakoś sobie poradzę z jej rozpakowywaniem. Paczuszka jest tak zaoklejona. Czekajcie, zastopuję i rozetnę. No chyba teraz już się uda. Jest. Jeszcze gdzieś tutaj taśma trzyma. O, jest. Jest moja niespodzianka. Więc przejdźmy do oglądania tych cudowności. Mm, no, o, udało się. Widzicie, na samym początku mamy elementy do wycięcia. To są z tej najnowszej zapewne kolekcji zielonej, ale są tu różne. Tak, teraz obróciłam, to widzimy, że są różne. A więc są na początek listeczki. Tak, są listeczki. Są kwiatuszki. Tak, z tej najnowszej kolekcji. No i tu przepiękne elementy ślubne. Mister of Toolbox mamy również. Town. Toolbox Town oczywiście, bo tu chodzi o elementy, które były w kompletach, tak? W dwóch zestawach. Tu mamy z Felicji.
Są po dwa. O, mamy z unicornów. I love you when you read. Super. Mamy paseczki. Dużo paseczków. I jeszcze więcej paseczków. Fantastycznie, specjalnie dla Ciebie, miłego tworzenia. Tutaj mamy z zielonej kolekcji paseczki. <clears throat> Tak. Motylki, listki, kwiatuszki, ptaszki, kotki. No i piesiałki. Dziewczyny oczywiście, filiżanki, ciasteczka. Tu są aparaty, jest łapacz, torcik, książki, dziewczyny, filiżaneczki. Tak. Tutaj widzę bardziej te ślubne dodatki. Tak, bardziej ślubne. Do karteczek fantastycznie. Czy do innych prac, do albumu, serduszka, baloniki, kwiaty, torciki. Pięknie, pięknie. Kolejny zestaw paseczków z kolekcji tulipanowej. Tulipaniki mamy. Paszka, motylki, kwiatuszki, zajączki, jest kaczuszka, jest baranek, zajączek, kurczak. Ten kurczak jest świetniarski. Gangster taki. Taki gangster. Dziewczynki, domki, tulipanki, samochód, rower. Świetnie. Kolejny zestaw.
I kolejny zestaw Diuta. No, patrzcie, świetnie. Wszystkie te rameczki. No, kapitalnie. Zestaw bazowy. Elementy do wycięcia. Już można sporo z tego stworzyć. Tu już widzimy chłopczyków takich fajniusich, zadziorskich. Tak. To z Diuda, no, z Diuda dodatki. Kolejne karty, szachy. No i są starsi faceci. <laughs> Mężczyźni, eleganccy. No i tutaj te dodatki. No i jeszcze tu zadziory, wędkarz. Tu starsi, jest dziadziuś. Także no na przeróżne okazje, na dzień chłopaka, na y, dzień ojca, na dzień dziadka. No, no przeróżnie można wykorzystać. Jeszcze jeden zestaw paseczków. Jeszcze jeden zestaw kwiatuszkowy. No i są tu też chorągwieczki, chmurki. Tak. Tu jest ten szerszy zestaw kółeczkowy, który lubię wykorzystywać, jak wiecie, do kąsików, ale bardzo fajnie też do jakichś zapięć, klapek. No, o, też fajnie się nadają kółeczka, czy ogólnie do kartek, do wszelkich różnych kompozycji. Tak, z przeróżnych kolekcji. No super, super, jak wiecie, ja lubię kółeczka. Mamy napisy motywacyjne. Zestaw czwarty. O, mamy maski. Maseczka S T zero sześć.
Jest zero trzy P. Czyli taka mniejsza, kapitalnie. Mamy zestaw szary nastrój. Szarości lubię bardzo. To jest z zielenią przebite. Tego nie będę otwierać, bo to już na pewno jest znana Wam kolekcja. Mamy tekturki kapitalne, rameczkowe z napisami. Kolejne w innej kolorystyce. Tak. Yy, papier tracing. Kaleczki nadrukowane. Tego jeszcze nie miałam od Craft'O'Clocka. Takie fajne, gazetkowe. Na pewno się wykorzysta. Zestaw trzech jednostronnych arkuszy. O, i nutki tu są super, kapitalnie. Bardzo się cieszę. Kolejne tekturki, zegary. Tu mamy elementy do wycięcia, widzę. <clears throat> Też jakiś zestaw chyba specjalnie przygotowany pod niespodziankę. Bo tam pod spodem już widzicie, co się wynurza. Tak. A nie. Listki. Listki kolejne, kolejne listki. Jak wiecie, listków nigdy dość. Kwiatuszki. Kolejne. No, mam co wycinać. Tu listki niebieskie i kwiatuszki. Świetnie. No, będzie co tworzyć. Greenery Invitation. Elementy do wycięcia. To będzie połowa zestawu. Clunked Dirt. A, to są y, papiery ba y, bazowe. Akurat w tym wydaniu nie miałam. Teraz się skapnęłam, bo elementy do wycięcia już wycięte i miałam zestawy papierów dwadzieścia na dwadzieścia. Więc te jak najbardziej jeszcze na pewno wykorzystam. O, Greenery Invitation, patrzcie. Jał jest i malutki bloczek piętnaście na piętnaście i papiery bazowe. Super, a to będzie Clunked Dirt. Pewnie też, tak? Albo nie.
Wow, no super. Super, super. Papier bazowy mamy Lovely When You Read. Zestaw mieszany. Ja oba już mam wycięte. Ten będzie zapasowy. Mamy najnowszą, piękną kolekcję trzydzieści na trzydzieści A Day to Remember. Fantastycznie. Piękna jest ta kolekcja. O, i tulipanową najnowszą mam. I tulipanową. Oraz diudę. No, super. Wszystkie trzy najnowsze kolekcje papierków. No i te wszystkie przepiękne tutaj zawarte. Bardzo dziękuję. No przede wszystkim za fajną zabawę, która była. No i dziękuję za wyróżnienie, które otrzymałam. Oraz za te wszystkie przepiękne papierki, które przysporzą się do powstania kolejnych prac. Mnóstwa prac, jak widzicie. Teraz tylko, oby jak najszybciej te siły wróciły. Bo chęci do pracy już są. Chociaż może z weną nie tak do końca, ale chęci do pracy jak najbardziej. A przy tych pięknościach to naprawdę wystarczy po prostu usiąść, zacząć wycinać, a pomysły same wskoczą do głowy. Także dziękuję. Myślę, że te osoby, które jeszcze nie brały w tej zabawie, mam nadzieję, że w tym roku również będzie, ale ogólnie przez cały rok w Craft'O'Clock przeróżne zabawy się odbywają. Także zachęcam do udziału, nie tylko dla samej zabawy, przede wszystkim <laughs> może, ale jak widzicie, również można piękne rzeczy w nagrodzie, w niespodziance od Craft'O'Clocka otrzymać. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego filmu. Pa, pa!